Raz, dwa, trzy.
Waterloo, I was defeated, you won the war. Woo! Waterloo, promise to love you forevermore.
Param, pam, pam.
W ChCK dzisiaj na scenie, szanowni państwo, możecie usłyszeć przeboje grupy ABBA, czyli Mamma Mia, takie show muzyczne, taneczno-wokalne, pełne bardzo dobrej energii, pięknych piosenek, które mamy ogromne szczęście śpiewać już od 3,5 roku wspólnie z Teatrem Variete Muza. Tych koncertów zagraliśmy setki, ja już z teatrem ponad 400 koncertów zagrałam, nie tylko ABBY, ale jednak na pewno ponad połowa to są koncerty ABBY. Myślę, że wyjątkowa jest i energia, i też ta popularność, czyli to, że wielu gości, wiele osób na widowni faktycznie te piosenki zna na pamięć. I to jest też dla nas taki egzamin, my się śmiejemy, bo oni śpiewają wszystko słowo w słowo razem z nami. Teraz jesteśmy tak zgraną ekipą, bo te 4 osoby w Abbie to są osoby, które zaczynały na samym początku, więc my, ja się śmieję z drugą wokalistką, z Aleksandrą Andrukaitis, oddychamy razem. W ogóle wszyscy wokaliści. Mamy tak, że razem bierzemy pauzy i tak dalej, bo jesteśmy tak zgrani. Także tu już nie ma miejsca na tremę, jest tylko miejsce na dobrą zabawę. ABBA się też zmienia, to jest ciekawe bardzo, że jednak to show jest kompletnie inne od tego, które było na początku i myślę, że na korzyść i my też potrafimy się tym bawić o wiele lepiej. Na początku, jak zaczynaliśmy grać ABBę, to mieliśmy wrażenie, że jednak widownia to tak osoby w wieku na przykład 50, 60, nawet więcej lat, a okazuje się, że coraz więcej młodzieży przychodzi, pewnie przyciągana też między innymi przez swoich rodziców, ale pewnie też nie tylko i naprawdę bawią się, jest ich coraz więcej, co nas też bardzo cieszy, no bo teraz faktycznie ta widownia to jest całe spektrum, jakie może przyjść.
I see that she's oh so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you most rely on.